Siemaneczko, z tej strony Marko, zapraszam na mój nowy komentarz z Modern Warfare trzy, tym razem nie będzie to z Battlefield Bad Company, tylko Modern Warfare trzy. Gram tutaj <clears throat> A P siedem z tłumniczkiem i prawdopodobnie zasięgiem. Raczej tak, tak, tu będzie zasięg. Perki to raczej nie muszę mówić, bo powinniście widzieć. Striki tak samo. Tu widzicie, jak fajnie goście grają w M W trzy, popatrzcie. jeden, dwa, trzy, dwa. No. I tak tu wygląda gra, niestety. Ten tutaj trochę kamikadze chciał pokazać, ale niestety nie wyszło. Tak więc <clears throat> gram tutaj z Assassino Cream, czyli z Czarną Wdową, tak jak w wcześniejszym komentarzu z M W trzy i z Sight Off, czyli z niedawno poznanym kolegą. Gramy tu T D M a. Zbieram cały czas y, filmiki, gameplaye z, z Battlefielda Bad Company. Myślałem nawet, żeby coś live komentarz jakiś zrobić. Zobaczę jeszcze, jak kolega będzie miał czas. Możliwe, że jakiś dual komentarz zrobimy w dwójkę. Jakiś spoko, fajny. Mam nadzieję, że nam wyjdzie to. No ten meczek dosyć ciekawy był. Początek, początek lekko ze wskazaniem na, na moją, naszą drużynę. A później no troszeczkę tam koledzy przykampili bardziej. No i troszeczkę tam bardziej dostaliśmy. No i już, już trochę szala się wyrównała. Tak więc meczyk bardzo zacięty. Już dawno nie pamię-, już dawno nie grałem takiego zaciętego meczu. Zazwyczaj to było z przewagą wyraźną jednej drużyny, bądź mojej, bądź przeciwnej, w zależności jak oczywiście od graczy. Tutaj początek był dla nas, ale niestety końcówka bardziej dla przeciwnej drużyny. Z Battlefielda Bad Company piszcie tam w komentarzach, nawet pod tym filmikiem, co chcielibyście zobaczyć. T D M, Rush, nie wiem właśnie co wrzucać. Na początek myślałem, że T D M jeszcze jakiś solo wrzucę, żebyście ogólnie zobaczyli, jak, jak mi tam idzie. W Battlefieldzie Bad Company nie mam dużo godzin przegranych, tak więc jestem jakiś Elo, Pro Elo trzy pięć zero. Tam mam może trzydzieści godzin, czterdzieści, może nawet nie będę miał chyba czterdzieści. Tak więc no, nie, niedawno gram w tą grę. Mam ją dosyć długo, ale na początku jakoś tak trochę się można powiedzieć, o tu ładny kamperek, trochę się zraziłem do tej gry. No i, no i przestałem w nią grać. Potem M W dwa się już chyciłem bardziej. No i wiadomo, M W dwa szybsza akcja trochę, fajne striki. Nigdy nie zapomnę pierwszej, pierwszej gry, jaką grałem. O, tu ładny kill. Czterech gości bodajże, no czterech i samochód jest. Ładny, ładny, ładny predatorek. Nigdy nie zapomnę mojego pierwszego predatorka z M W dwa, to było coś amazing, myślę, uch, na początku taka lamiłem troszeczkę.
Bo chciałbym wam powiedzieć, że M W dwa no to jeden z pierwszych, chyba nawet pierwszy shooter taki, co grałem online. Ogólnie nie gram, nie gram y, długo w gry typu F P S, jeśli nie zdążyliście jeszcze zauważyć, chociaż niektórzy na pewno zdążyli. Ja jestem jakiś super pro zawodowiec, ale pomalutku sobie łapię skilla, także pomalutku coraz lepiej mi to idzie. To zależy też, wiecie, no, w jeden dzień lepiej siada, wszystko lepiej wchodzi, w drugi dzień ciężej. Zależy różnie od dnia, od ten, nie od pogody, ale to zależy. Czasem lepiej, czasem gorzej. Oczywiście każdy zawsze, zazwyczaj się stara, żeby grać dobrze, tylko czasami te gry tak męczą trochę. O, tu ładny double. Trochę męczą czasami, no i ciężko coś ugrać. Jeszcze mam zanadrzu Battlefielda trzeciego wrzucić. Tak więc też wam coś wrzucę za niedługo. Mam fajny właśnie snajperką, yy, fajny filmik. A jeszcze próbuję coś z inną, bo odblokowałem M dziewięćdziesiąt osiem B. Tą chyba ostatnią snajperkę już. Jeszcze jedynie tylko tam muszę parę gadżetów do niej odblokować, żeby lepiej się z niej pstrykało z tego czarnego cacuszka. No i coś postaram się wam wrzucić, no. Bo snajperki, no nie najgorzej, myślę, nie najgorzej mi idzie w Battlefieldzie przynajmniej. Tak, w kodach no to trochę gorzej. Ale w Battlefieldzie całkiem, całkiem. Jedynie co to denerwujące jest to nieraz, że centralnie trafimy kogoś, a on nie dostaje, ale to... Tak to jest niestety. Tak w Battlefieldzie Bad Company widzieliście może yy, gościowi był w budynku i centralnie, centralnie na tym filmie testowym, można powiedzieć, nową jakość, nowym programem. Będę teraz tym programem starał się nagrywać, bo w Battlefieldzie Bad Company po prostu nie laguje mi w ogóle. Tam może jakieś minimalne, drobne, drobne ścinki są, ale ta płynność jest dosyć fajna, zachowana. Tak więc y, całkiem miło i przyjemnie mi się gra, nie muszę się o nic martwić. Nie muszę y, jakoś specjalnie się denerwować, że mnie laguje czy coś, że, że mi ciężko się gra. Tylko na spokojnie sobie mogę grać. Tak więc no, będę grał na tym nowym programie. D X Story się nazywa. Y, No i zobaczymy, zobaczymy co, co z tego wyjdzie. Komentarzem teraz ten tydzień mam cały zapracowany niestety. Do wieczora pracuję od ósmej do ósmej, także no nie mam za wiele czasu. Ten komentarzyk robię właśnie o dziewiątej, bodajże dziewiąta godzina wieczorem, także no trochę późno, ale no, tak to już jest. Nie wiem właśnie, czy dziś go wrzucę może, czy jutro, no raczej dzisiaj jeszcze spróbuję go przerobić, wrzucić.
Tak więc życzę miłego oglądania. Nie wiem, czy dalej będę wrzucał. Może jakiś live komentarz z M W trzy zrobię. Nie wiem, zobaczymy. Postaram się z wszystkich gier, jakich mam, to coś po prostu wrzucać. Raz to, raz to. Zależy po prostu, na co będę miał ochotę. I ostatnio właśnie ten Battlefield Bad Company mi się spodobał, także z niego komentarze na pewno będą. Otóż ostatni last kill. Pozdrawiam wszystkich. Dzięki za wspólny spędzony czas. Na razie, do następnego komentarza.